Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z taliami. Dzisiaj zagramy sobie najnowszą nowością, talią, której nikt nie widział jeszcze nigdy. Autorski pomysł, wymyśliłem go właśnie dzisiaj. I jest to talia oparta o Wii U, jakby ktoś nie wiedział, jak działa Wii, trzeba go zagrać, trzeba go zjeść, trzeba go zagrać, trzeba go zjeść, trzeba go zagrać, trzeba go zjeść i na końcu wygrywamy. Taki jest zamysł tej talii. Także wiem, że tutaj nieznana koncepcja, ale no właśnie ten odcinek jest po to, żeby rozjaśnić, jak tą talią grać. Co się zmieniło? Zmieniło się to, że gramy oczywiście uczennice wiedźmy, które bardzo łatwo ustawić, no bo jak wiemy, V rośnie bardzo szybko, więc w późniejszej fazie gry jeden V ustawia już uczennicę wiedźmy, także to jest bardzo przyjemne. Gramy wszystkie konsumy brązowe, Barbegazi, Oszluzgi, Bargesty, także mieć tego jak najwięcej. Wrzuciłem tutaj Wołchwa, to jest oczywiście flex karta, jak nie chcecie jej grać, można grać coś innego. Pomyślałem, że jest dużo Nilfgaardów, które blokują nam te zjadarki, więc taki Wołchw może się czasem przydać, też czasem na trutkę. Może zirytować przeciwnika, bo przeciwnik się nie spodziewa, żeby w Wiju było oczyszczenie. Także myślę, że to jest w porządku na tę metę. Oczywiście można by było grać nadzorczynię Naglfara, aczkolwiek czasem możemy nie mieć tej dominacji, żeby swoją jednostkę oczyścić, a zawsze chcemy oczyszczać swoją, bo wrogich to za bardzo nie ma sensu zwykle. Także wydaje mi się, że Wolf jest po prostu bezpieczniejszą opcją. Z czwórek to też jest tutaj sporo opcji. Można sobie grać oczywiście dwa mglaki, można próbować widłogony, jeśli spotykacie swarmy. Można wiewióreczkę wrzucić też, jeśli ktoś chce. Ja zdecydowałem się na taki zestaw, ale tutaj każdy pod siebie musi dostosować. No złote karty to wiadomo są wije i wyciągarki plus scenariusz. No i kryształowa czaszka, którą rzucamy w domyśle na oszluzgę, tak żeby ten oszluzg w rundzie pierwszej jak najwięcej pozjadał. Dobra, link do talii w opisie standardowo. Przejdźmy do grania. A tym razem zmierzymy się z darem natury.
Zrobię, co w mojej mocy.
Czyli tutaj Gordoza. Pytanie, widziałem, że niektórzy grają nielojalną wersję. Zobaczymy, jaką wersją gra tutaj przeciwnik. No tutaj dobór naturalny może być całkiem przydatny jako taki element zaskoczenia. Dobra, oszluzg jest. Południcę muliganujemy. Chcemy wiję podobierać jak najwięcej. Uczennica wiedźmy też powiedzmy w porządku. Wydaje się, że Bargest będzie zbędny. Przeciwnik nie powinien mieć opcji na dwa oszluzgi, chociaż... A, zaryzykuję z tym mulliganem. No dobra, do tych wijów niestety nie dobraliśmy jakoś super dużo. Co nie zmienia faktu, że będziemy no, je zagrywać, tak? Przeciwnik zaczyna od Dunki.
Jedyny dobry dłan to martwy dłan.
No i co, lecimy, tak? Zagramy sobie krzyż.
Zaczniemy pochłanianie. I raz. I dwa. I potem może dogramy uczennicę wiedźmy. Może szepczące wzgórze. Potem, znaczy idea w Wii jest taka, że gramy R1, jak wygrywamy R1, to puszujemy R2.
Tak, to by się zgadzało.
I gramy do końca R2 i potem z top decku w R3 wygrywamy. To zwykle wygląda. A, w sumie nie możemy tego skryby zbić. Unlucky.
Czego tu szukasz?
Kolejny V. Już mamy sabat ustawiony. O!
Esea derien.
Widzicie? I teraz ten dobór naturalny się sprawdzi. <laughs> Haha! A masz. I przeciwnik już zaskoczony całkowicie. Tego się nie spodziewał. Z pewnością. No i co? Lecimy. Uczennica wiedźmy będzie się boostować. Kolejna uczennica wiedźmy.
Są wbrew pozorom czyściutkie. Do chaty błota nie naniosą.
I przeciwnik nam rundę odpuścił, także zgarniamy R1 dosyć łatwo. Być może nie powinienem był tych dwóch uczennic rzucać, ale to są karty za 4 prowizji. Teraz wijami przeciwnika dojedziemy. Skrócimy rundę maksymalnie, jak się tylko będzie dało. Oczyszczenie się może przydać na Hamadriadę, bo przeciwnik może rzucić Hamadriadę i potem rzucić odrodzenie natury i wtedy to oczyszczenie będzie warte 8 punktów. Także myślę, że sobie to zatrzymamy. Teraz Oszlusk jest już raczej słaby, więc go wymienię. Jest słaby, bo dostaje strzałem za 5. I w sumie nic nie osiąga sensownego. Oczywiście lecimy ze Zmorzycą i puszujemy oponenta do końca. Jeżeli ktoś szuka prostej talii do gry, no to to jest idealna talia. Zagrajmy Via. Ale widzimy, że już przeciwnik gra wersję nielojalną, bo Hajdawer wyskoczył. Także tutaj Sirocco powinno być dostępne u niego.
Ziemio matko, oddaję ci to życie, z ciebie wyrosło, do ciebie wraca.
Dużo boostów. Dużo boostów. Okej.
Pięknie dziś świeci miesiączek.
Zablokowania przeciwnik nie powinien mieć, więc zrobimy sobie w ten sposób, że zjemy to tutaj, to zjemy bargestem.
Czy patrzy na mnie? Mogę jej pomachać?
Na razie jeszcze nie będę oczyszczał, poczekam na odrodzenie natury na to. Hop. A Walach.
Zobaczysz.
Okej.
We śnie.
Walach w mróz. Dobrze, to zagrajmy Willema.
Wiem, co robię.
Jest ich Warakwax. V wyciągnięta, okej. I teraz chcielibyśmy Oneiromancję zobaczyć. W sumie. Albo Via. Raczej bez znaczenia. Okej. Jest Oneiromancja. Bierzemy dekret, to nam się podoba. Wij zagrywany. Dowódca używany. W sumie wchodzi na to, że to oczyszczenie jednak mogłem rzucić wcześniej. Albo w sumie i nie. Teraz pytanie, no jeśli przeciwnik ma Sirocco, to wchodzi za 25. Czyli to przebija. Natomiast jeśli oczyszczę... A nie no, w sumie teraz będę miał Last Say'a. Jeśli oczyszczę i przeciwnik ma Sirocco, on dostaje plus 25, czyli to jest 73 i ładunek dowódcy przebija. Także wydaje mi się, że rzucenie tego jest zbędne. Chcę mieć Last Say'a, bo wtedy mam szansę rzucić zarodniki na jego Gorda. A widzimy, że przeciwnik Siroka <laughs> chyba nie dobrał. No to miło. Będzie jeszcze przewaga karty. Ło, to nawet bardzo dobrze, że nie wróciliśmy. Czy warto było się zastanowić, a nie tak bezmyślnie do końca grać? Także pamiętajcie, o ile chcemy grać do końca, to czasem warto właśnie odpuścić kartę przed końcem na przykład, żeby doprowadzić do lepszej sytuacji. Jest Oneiromancja, jest dekret, to jest oczywiście super. To oczyszczenie się raczej już nie przyda.
I oczywiście robimy mulligan, bo mulligan może nam dać... Chociaż w sumie mam tylko jeden ładunek dowódcy. Ale no mulligan może nam dać zarodniki albo wija. Teoretycznie, co by było super. Więc wydaje mi się, że wygrywamy tak czy siak. A w sumie na mulliganie ryzykujemy maksymalnie 2 punkty, że stracimy. Okej, straciliśmy jeden.
Dobry człowiek to martwy człowiek.
To jest, myślę, w porządku i tak.
Chodź do mnie, wiewióreczko.
Stracenie jednego punktu jest akceptowalne. On tam ma Sirocco. <laughs> Dlatego gra teraz Gorda, a my go <laughs> haha, strolujemy oszluzgiem. Oczywiście mógłbym wyciągnąć zarodniki, ale wiadomo, że dwa wije wyjdą lepiej. Także fajne Sirocco, panie przeciwnik. Tak mi przykro. A, widzicie, widzicie. Tak mi przykro, tak mi przykro. To oznacza, że zagrywamy sobie wija na spokojnie. Boom. I drugi wij go przeciwnika wykończył, ale widzimy, że nie wytrzymał psychicznie, poddał. No i gierka numer 1 wygrana. Przejdźmy do drugiej. GG. I mamy naszego drugiego przeciwnika.
Wy ludzie, wszyscy jesteście tacy sami.
Pierwszy chyba Swarm, który widzę w tym sezonie, tak swoją drogą. Miejmy nadzieję, że nie gra w wersji z Geraltem Yrden. Bo Geralt Yrden, no jak wiecie, nawija się dosyć dobrze sprawdza. Także pomyślmy. Dobór naturalny na Swarm wydaje się w porządku, ale bez szału. Wygramy jako drudzy, też trzeba mieć na uwadze. Południcy też oczywiście wymienię. I teraz tak, czy uda nam się tutaj utrzymać... Czy uda nam się tu utrzymać na stole coś do zjadania? Bo też teoretycznie mógłbym zacząć od zmorzycy, jakby tą zmorzycą grać rundę pierwszą. To też jest alternatywa, bo kiedy mam tak mało konsumów stosunkowo, a jeśli wrzucę Barbegazy i dostanę loka, to już tym bardziej. To wydaje się, że zagranie zmorzycy na start jest dosyć sensowne. Także to zrobię. Lecimy. Przy okazji sprawdzimy, jaką wersją gra. Bo to może być albo wersja z portalem, albo wersja z Yrdenem. Zobaczmy, zobaczmy, co nas tu czeka. Jest lock.
Nie zwykłem ukrywać swoich poglądów.
Okej. Dobra, to jest jak najbardziej w porządku. Ugrywamy sobie wija. Zjadamy sobie wija.
Będziemy tutaj w ten sposób walczyć. Okej, on rzucił od razu krwawą klątwę. To jest dosyć zaskakujące jak na mój gust. Zaskakujące, ale no dobra. Jeśli nie przeszkadza nam to. Po prostu będziemy grać do przodu tutaj wszystko. Hop, hop. Zjadamy wija. Też w sumie powinienem był chyba to do tyłu, bo w sumie to krwawienie robi pełne value, a tak to by mogło na jedynkach trochę stracić. Więc trochę tego nie przemyślałem. <laughs> W ogóle zapchał rząd. A, w sumie to też mój błąd, bo ja powinienem był rzucić konika, kiedy jeszcze rząd nie był pełen. A, widzicie, kurczę, przeciwnik mi troszkę ograł tutaj. W ten sposób. Więc teraz już za bardzo ich Warquaxa nie mogę w tej rundzie. Okej. Znaczy móc mogę, ale to się będzie wiązało z tym, że nie wyciągnę karty z talii przeciwnika. To byśmy chcieli. Także nie róbcie tego błędu, rzucajcie ich Warquaxa, zanim przeciwnik zaswarmuje cały rząd. <laughs> Nauczka. Nauczka na przyszłość. Dobrze, ale jakby tragedii nie ma zasadniczo. Mamy jeszcze sporo wijów. I trafił talizman niestety oponent. Jak widać. No ale co, to wijek kolejny. Kolejny wijek będzie zjadany. Okej, teraz przeciwnik zwolnił miejsce. Tylko w sumie teraz trochę mam ja mało miejsca. To mi się nie... A nie, to nie mogę teraz, mam pełen rząd. Kurde, ja w ogóle w zły rząd scenariusz rzuciłem. Ale pomisplayowałem. Trudno. Nie mogę grać tego ich Warquaxa. Bo miałbym pełen rząd i by się nie stworzył... No spory błąd. Spory błąd mój. Wrócimy sobie na Glefara.
Na szczęście mamy spokojne przebicie, tak? Przez to, że dobraliśmy bardzo dużo wijów na R1. Jakby pod tym kątem jest dobrze. W razie czego reset minimum 6 punktów mamy. Nie no, to oczywiście Oneiromancja. Oneiromancja w VI powinna być w porządku. Wtedy top deckujemy na 100% Szepczące Wzgórze, top deckujemy drugą Oneiromancję. Powinno być w porządku, także lecimy. Zjadamy. Zgarniamy R1. No i będziemy przeciwnika puszować oczywiście. Tak, tylko że nie granie Ichora Quaxa w R1 powoduje, że przeciwnik może dobrać te, powiedzmy, kluczowe karty, które by chciał. Także to jest delikatnie smutne, ale no tak się zdarzyło. Wydaje mi się, że zarodniki wymienimy. Że one nie są aż tak istotne. Archespor może zostać, myślę. I pytanie, czy Barbegazi przeżyje. To by było bardzo przyjemne, gdyby przeżył. Pozwoliłoby mi to zachować ładunki. Zobaczmy. Lok już poleciał. Czy ma pasożyta? Nie ma pasożyta! Jest dobrze. Jest dobrze, widzowie. Teraz lecimy z Ichuaraquaxem. Zobaczmy, co się wyciągnie.
Lepiej od razu się poddaj!
Yennefer. Czyli teoretycznie Yrden może mieć. Bo Yennefer kosztuje 10, a Yrden 11. Może mieć Yrden na ręku. O tym to musimy respektować. Zobaczmy. Okej. Na razie to jeszcze nic nie sugeruje. No, grajmy sobie Archespora. Widzimy, różnica punktowa jest dosyć spora. Zakazany rytuał. No okej, czyli Geralta Yrden nie gra. To jest niemożliwe, żeby w takim układzie to grał. My sobie Via zagramy.
Pragnę wolności.
Użyjemy oczywiście ładunku. Możemy nawet zagrać do końca i licząc na top deck. Mamy potem dwa Vije z top decku ewentualnie. No, tylko że <laughs> może też się okazać, że nie stop deckujemy żadnego. I wtedy będzie smutno.
Przeciwnik nas przebija? Talizmanem? Nie. Okej. To myślę, że sobie zostawię tę oneiromancję. Spokojnie. Okej, czyli przeciwnik ma 3 ładunki dowódcy, ale ja mam Last Say'a. Także wygląda to dosyć solidnie. Nie ma na co narzekać. Okej, oszluzg. Południcę wymienimy. O, dwa wije. O, dwa wije to jest wystarczająco. W sumie nawet ten oszluzg jest niepotrzebny. Szczerze powiedziawszy, ale zostawimy go. Wydaje mi się, że zagram tak turbo bezpiecznie, bo gdybym chciał grać chciwie, to bym mógł zacząć od Wija i potem uczennicę Wiedźmy, ale tam ma jeszcze Sirocco. Jakby wydaje mi się, że wiele nie stracę, jeśli wrzucę dwa Wije na końcu. Okej, a jeszcze pasożyta ściągnęliśmy. To też miło. Zagram w tej kolejności.
Są wbrew pozorom czyściutkie. Do chaty błota nie naniosą.
Tak. Bo teraz jeśli to wrzucę Wija, to się od razu wzmocni. A jeśli nawet ma dobór naturalny plus Sirocco, to i tak wygrywam. A jeśli nie ma doboru naturalnego, no to zrobi 8 punktów jeszcze. Bo widzimy, że V na 28. S. Okej. Także jedyne jakbym mógł przegrać, to zapomnieć skonsumować. Wtedy przeciwnik miałby Sirocco i by wygrał. Ale... A w sumie zrzucę Willema na końcu, żeby nie dawać mu jednostki pod talizman ewentualny. To już też nie ma większego znaczenia, ale tak, żeby było poprawnie. Jak widzicie, jest Sirocco, ale to Sirocco to zdecydowanie za mało.
Czasem uległość bywa cnotą.
Hop, 31 punktów V, 8 punktów Świnka. No i wygrywamy obie gierki w tym odcinku. Nice, mam nadzieję, że się podobało. Mi się bardzo podobało. <laughs> Wygrywać zawsze przyjemnie. Dziękuję za oglądanie oczywiście. Widzimy się już jutro. Pa, pa.